Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony John Garett, a to kolejny materiał z gry Hollow Knight Silksong. Czy wiem, co trzeba dalej robić? Myślę, że tak. Czy pokażę wam to dzisiaj? E, no, chciałbym. Czy mi się uda? Nie wiem. Spróbuję. Zobaczymy. No gdzieś musi być jakieś charakterystyczne miejsce, w którym będę w stanie zrobić coś ładnego. Nie będę otrzymywał obrażeń wręcz. Ale niestety muszę trochę nad tym popracować, bo miałem krótką przerwę od gry. Ile to krótka według waszych standardów, jak myślicie? Aj, no prawie by mi się udało, gdyby nie fakt, że mi się nie udało. Ale okej, tam dalej jest tylko i wyłącznie ścieżka, która mnie interesuje, czy nie? O. Chyba tak, chyba tam bym chciał iść, nie? Może pojadę windą, pojadę windą? Jak myślicie? Hmm. Kawał drogi do windy tędy, no ale dobra. Przejdźmy się tak, tutaj co było to zdobyłem. Tu chyba było to rozszerzenie do szpulki nici, nowy fragmencik. Oj, jakieś pułapki na gareciarzy. Na całe szczęście ja się nie daję. Nara. Jestem w pełni naładowany. Siema. Tamten chyba ma mocbery, czy mi się wydaje? Masz mocbery? Nie. A może? Nie, coś ma w pyszczku, no. W którym miejscu można by cię było w miarę bezpiecznie zaatakować, mordeczko? No chciałem zrobić na tobie pogo, ale mi nie wyszło. W sumie głupio, że zrobiłem wręcz, bo mogłem po prostu usiąść na ławce, ale... Mamy windę. Czy ten mocbery jest mi tak bardzo potrzebny? Myślę, że nie. Ale z drugiej strony... Ale to było niemiłe. Kamera mnie strollowała, ja nie chciałem być tutaj w wiosce. Ja chciałem wam pokazywać nową zawartość w grze komputerowej. Czy te mocbery w ogóle są do czegoś przydatne? Może do craftingu jakiegoś. A może to będą przedmioty, które będziemy używać, jak, nie wiem... E, te... petardy w Wiedźminie, nie wiem. Dobra, mamy go. Lumek spadł tutaj z nieba, no. Był taki lumek. Wyścig lumek! Co my w Raymana gramy? Nie no. Oczywiście, że nie gramy w Hollow Knight. Zobaczcie, jak kiwam głową. Na pewno to jest Hollow Knight. Hornet się ze mną zgadza, tak?
Dobra, czy tutaj coś jest ukryte? Gdzieś dalej? Macie dla mnie jakieś sekrety, kurna ten? Nie macie sekretów, kurna ten? A ja bym chciał sekrety. Na pewno nie macie jakichś tych, no, sekretów? No na dół jest informacja o tym, że jest wioska, tyle to ja wiem. Tu na dole na sto procent byłem i nie mogłem się tutaj wspiąć, więc idziemy sobie dalej. Tutaj otwierałem to przejście, prawda? Otwierałem je. <laughs> Hehe, frajer. Znaczy, to... No nie wiem, czy do końca był frajerem, ale... Ale zdobędziemy sobie nowe paciorki do różańca, co fajne. No dobra, no chodź. To tu będziesz mi wymiotować. Tam jeden poleciał paciorek i go będę gonił, widzicie? Specjalnie po niego idę. Nie ma jakiegoś tego biegania, sprintu, że sobie dwa razy wcisnę w lewo i szybciej zacznę biegać? Nie wiem. Jakiegoś dasha nie macie dla mnie? Ja bym takiego dasha to przy... Może i bym przygarnął dasha, ale nie przygarnąłbym żygów na łeb. Teraz się zastanawiacie, dlaczego Gareciarz tak lubi farmić te paciorki? No... To nie tak, że lubię czy nie lubię. Ej, tu coś pra... Czy ja naprawdę byłem przez ten cały czas tak bardzo ślepy, że nie zauważyłem, że możemy tutaj sobie pójść? Nie, zauważyłem, okej, nieważne. Ale byłem na tyle ślepy, że nie <laughs> zauważyłem, że można tu wejść, rozumiecie to? O, patrzcie, od razu znajduję sekret. Czy ja chcę tu iść? Chcę. Co dostaniemy? Ho, y, przykazanie churalne? Cóż to jest? Rozkaz wydany przez Cytadelę. Y, kiedyś błyszcząca pieczęć została zużyta przez upływ czasu. Relikt przeszłości Pharloom, interesujący dla zbieraczy historycznych przedmiotów. Okej. Rozumiem. Fajnie. Czyli to po prostu jakaś specjalna waluta, którą możemy później wymieniać na paciorki. Muszę naprawdę przestać to robić. Dobra, jakby się tam dostać? Pewnie od góry, jak znam życie, ale wall jumpów ja nie mam. Myślałem, że wpadniesz do przepaści. Okej, no jest nowa miejscówka. Przepraszam wszystkich, którzy krzyczeli w komentarzach na mnie, ale... Szyjący Pharloom! No albo tkający może. Weaver brzmi chyba lepiej jako tkający, więc niech będzie. Tkający Pharloom. Eee... Niech chroni was chwała, a nić leczy. A nie, okej. Chronio- chronieni przez chwałę, leczeni nicią. Albo wyleczyliście niciami, szyjąc. Eee, no w każdym razie wasza... Tutaj, jakby to nazwać... Wasze zasługi wieczne, wasze wieczne zasługi oferujemy pieśń. Chociaż tutaj favor to bardziej chodzi o to, że jakby się ktoś chciał zaskarbić w ich ten, jak to się mówi ładnie.
Wkupić w czyjeś łaski, coś tego typu. No w każdym razie w takim kontekście raczej tutaj jest favor użyte. Lol, myśleliście, że dam się na to złapać? Come on, ile razy? Raz mogę, dwa razy mogę, trzy razy mogę. Okej. Ciągle nie jestem wystarczająco mocny. Coś tu się dzieje. Paciorkowce mnie atakują. Czemu wam odbiło? Mogłoby wam nie odbijać? He. He, he. Żeby nie było, geo mi się łatwiej zbierało. No ale cóż. Nie ma już geo. Okej, no to wygląda jak ważne miejsce fabularne. Dlatego na razie je zignorujemy. Dobra, nieważne. To ważne miejsce fabularne to jest coś, gdzie powinienem iść, a nie farmić sobie paciorki, ale... Córko odległych ziem, ty, która czekałaś tak wiele, zwiąż swoją siłę i odzyskaj przyszłość nawiedzonego królestwa. Dobra, a więc związuję to. Związałem. Związałeś... Eee, jakby to nazwać? Jedwa włócznie? Włóczniab? Jedwagrot? Nie wiem, no. Za jedwabisty atak, no. Atakuj, wyrzucając swoją igłę w przód, zużyjesz trochę jedwabiu. Jedwabne umiejętności mogą zostać wybrane. Okej, dobra. Czyli to będzie jedna z tych umiejek, które możemy sobie na swoim herbie wybrać. Ej, no to w tym wypadku yy, Wesel miał o wiele łatwiej w Hollow Knightie. Ładował wszystko w jedno i tam nie było problemu. No dobra, czyli F-ką robimy... Okej. Okej, obey. Co tu mamy? Okej, pierścionek różańcowy. Czy to się ugnie pod moim ciężarem? Nie, muszę sam to opróżnić. Było drugie uderzenie, widzieliście? Nie możecie powiedzieć, że nie było. A więc tkacze są tutaj ważni w jakiś sposób. Coś musieli zrobić. O, tam jest komora gazowa, nie podoba mi się to. Niesamowici gazole tu pewnie siedzą. Okej, ławeczka tylko i wyłącznie po to, żeby móc sobie wybierać rzeczy na swoim herbie, spoko. No za dużo tutaj...
O, kurczę, i to mi się podoba. No i to znaczy, że mogę mieć dwie takie rzeczy. Zemn. A gdybym chciał, to tutaj też mogę? Nie, ten na przykład może mieć tylko jedno. Okej. Dobra, to zostaje przy tym. To takie jak gdyby loadouty mamy. Chore być może. Nie jesteś... Okej, siema.
Ro rendio.
Mmm, a któż to? Nitrus, okropne! Przerywać mi w mojej skromnej druidziej pracy. Postać, z którą rozmawiamy, ogólnie nazywa się Druid Mszany. A druid zmszany? Mszako druid? Mchodruid? Nie wiem.
Pasfine?
Nie chciałam ci przeszkadzać, druidzie, ale głos twojego, ten dźwięk krzyku, e, krzyku, głos śmiechu, tak po prostu rozbrzmiewający sprawił, że postanowiłam zobaczyć jego źródło. Ta osada zbudowana pod tą stru... Osada zbudowana wokół starej struktury należącej do tkających. Czy znałeś ich? Czy oni mieszkali tutaj, w tych ziemiach cały czas?
Mandore.
Hmm. Jakiej osadzie? Jacy tkający? Pleciesz głupoty. Jesteś tutaj, tutaj, a więc kto cię wysłał? Hmm? Czy słyszysz moje życzenie? Czy jesteś spełniającą życzenia? Czy jesteś spełniaczem życzeń? Czy jesteś w Czarnobylu? Ty?
Pasfine?
Spełniacz życzeń? Zaraz, to, to nie stalker, co?
Oh, Shomanet.
Tak, spełniacz życzeń, moich życzeń. Potrzebuję owoców świata. Trzy małe skarby, potrzebuję ich, tak bardzo ich potrzebuję. Czy to królestwo nie wysłało ciebie, abyś spełniła moje żądania? Uh, I guess. Obiecaliśmy, że zbierzemy jagódki. No ja zebrałem ich chyba trzy dokładnie mam, więc jak gdyby mogę.
Krentavren.
A więc obiecałeś! A pamiętaj, więzy takiej obietnice wiązują mo- związują cię mocniej niż grzechu. Przynieś mi trzy mchojagody. Mchówki, mchoagresty, agresto mchy, nie pamiętam jak je tłumaczyłem. Bardzo cenne owoce, przynieś mi je i spełnij moje życzenie, a potem zacznie się praca. Okej, mam.
Tamioyen.
Tak jak obiecałam, druidzie, mam twoje jagódki. A, mam twoje mchoagresty. A więc do czego potrzebujesz takich całkiem popularnych owocy?
Orala.
Popula- popularnych? Nie, nie, one są specjalne. E, wręcz e, szanowane i ubóstwione. Tylko prawdziwy druid o tym wie. Te, te jagódki tak świecą. O, to z mojego życzenia, dla mojego życzenia, moje życzenie takie drogie. Czy dać? No oczywiście, że nie.
Renamin.
Mmm, a więc tak. Hej, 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 obiecane owoce! Współczesny youtuber stracił partnerstwo w Agorze! Upuść je tutaj, a potem zaczniemy.
Ale Solonez! Chcecie zobaczyć, jak wygląda Solonez Challenge? Ten materiał nazwę Warzymy Soloneza. O, o, ten zapach! Taki jak inne, ale taki młody. O, głosie z lasu. Och, tańcu królowej. O, bij to mocniej. Tak, tak, ubijaj. O, niech to usłyszymy. O, Solonez! Jesteś szalony. Mmm, tak, ból. Moja głowa boli. Czemu mi się tak w niej piermiesza? Te jagódki. O Jezu, jakie przebrzydłe jagódki. O, jakie wizje. Okej. A więc obiecałaś, że to wypełnisz, spełniaczu życzeń. Świetnie, przyniosłaś mi to, czego potrzebowałem i stałaś przy moim boku. Jesteśmy kompanami dzięki mojemu tutaj... Yy, temu mojemu rozkazowi, temu całemu zamieszaniu. O nic więcej nie mógłbym cię prosić. Spełniacz życzeń. Zbieranie jagódek. A więc na pożegnanie prezent. Amulej, amulet druidów. Albo mnie druida? Nie innych, nie, nie innych, tak sądzę. Może ci ułatwić twoje smutki, spełniaczu życzeń. Niech wykrzykuje dla ciebie, kiedy... Niech płacze za ciebie, kiedy już skończą ci się łzy. Oko druida, oko gorgony. Amulet ochrony, uformowanych z mchojagód. Kiedy noszący otrzymuje obrażenia, amulet płacze, tworząc zielony Solonez, który sformułuje się w jedwab? Czy jedwaby? O kurna, Solonez! A, Solonez! A! A, Solonez! Czemu nie powiedziałeś, że nie mogę wchodzić do Soloneza? A, agresto jagody, agresto mchoj, mocha agresty. Czy ciągle ich poszukujesz, mała ty? Moje życzenie zostało spełnione. Ale teraz widać, że naprawdę jeszcze więcej potrzeba, jeszcze więcej. Przynieś mi jeszcze więcej mcho agresto jagód. Mm, tak, tak, wymienimy się. Mm, cenne e, różańce, paciorki za świeże jagody. Eee, Solonez! Ale posolone elegancko! Dobra, mam wrażenie, że ta gra sprawia coś niesamowitego z moją głową. Ech, bapanada. W tym nie mogę tego nosić. Zemn. Ej, dobra, to czekajcie, mam pomysł. Czyli w takim wypadku przy tym konkretnym herbie, przy podróżniku, nie mogę, ale przy łowcy, przy łowcy już mogę. O. Bapanada, jak to mówią. O, bapanada! No to zostawmy tak. I będę teraz sobie tkał, otrzymując obrażenia. Tkający duszę. Albo dupy. Nie, nauczyciele by mnie zabili, gdybym coś takiego wymyślił. Ej, tej platformy tutaj nie było.
Ej, co? Nie, dobra. Może ta platforma była, mnie po prostu jeszcze w tym miejscu nie było i tyle. To by miało więcej sensu. Co to za tajemniczy dźwięk? Więcej mchojagód? Myślę, że były tylko trzy i... O nie, teraz mam na ukos, muszę pamiętać. No tak, no tak, no tak. Dawać mi mchojagodę. Czy chcę od razu wymieniać ją na paciorki? Chyba nie, szczerze mówiąc, myślę, że lepiej będzie je trzymać. Ze względu na to, że dzięki temu jestem choć troszkę chroniony. Sza? Zgodzicie się ze mną? Wiecie, z czym się musicie zgodzić? Z tym, że zrobimy małą pauzę, bo moje wcielanie się w inne postacie nadwyrężyło trochę moje umiejętności wokalne. Jesteście w stanie w to uwierzyć? Ja na przykład jestem. Uważam, że to było fajne i ogólnie rzecz biorąc, jeśli Travis to ogląda, to na pewno doceni moje hej, hej, hej! No ale nie jestem na tyle albertowy, żeby robić takie rzeczy. Okej, koleżanka sobie poszła. No jestem w stanie to przebić, to będzie boss. Mała pauza, ja się napiję wody i lecimy dalej. No dobra, wapanada! Otrzymam wrażenia, prawda? Nie, dobra, gra jest mądra. Ja po prostu nie jestem mądry. Okej. Okej. E, nie mogę szyć w locie. Przypomina mi jednego z przeciwników takich zielonych z oryginalnego Hollow Knighta. Moss Chargera bodajże? Coś takiego było. Dobra, coś takiego nie było. Nie chciałbym się na nim wywalić, nie ukrywając. Aha, no. To fajnie, nie? Chcesz tę mchojagodę?
Hello, Krentavren.
Mmm, tak, tak, słodkie, mm, tak. Wymienimy się? Nie.
Ram.
Zatrzymujesz dla siebie owocek, ale chciwa, dziwny wybór, ale to tylko cię będzie spowalniało. Nieprawda, nie wpływa to na moją prędkość, proszę mnie nie oszukiwać. No trudno. Dokonałem aktu tak zwanego frajerstwa. I teraz muszę żyć z konsekwencjami, muszę nauczyć się być lepszym graczem. Ale mam wrażenie, że ten amulet wcale nie jest taki dobry, jak myślałem. No dobra, dawaj.
Dzwono bestia, bestia dzwonu, dzwonkowa bestia, dzwonkosz. Dzwonkosz w sumie brzmi całkiem dobrze. Mam cię, dzwonkosz. Nie wiem, można to w ciebie jakoś odbić? Nie wiem. Nie bądź taki chciwy, bo będziesz obrywał, Fren. Nie bądź chciwy, tymczasem gareciarz, który robi chciwe rzeczy, no cóż. Okej. Nie wiem, co się dzieje. Dobra, wiem, co się dzieje. Rzeczy się dzieją. Nie jestem fanem, kiedy one to robią. Chodź tu. Mam cię. Tak mi się wydaje. Przez chwilę przynajmniej miałem. Tak bym chciał się w niego wbić, jak robi ten atak z dołu. Ale to jest tak głupi pomysł i tak nieefektywny i umrę. Albo i nie. Nara! Get dunked on! Ale posolony! Garama. A, czyli jednak nie posolony, czyli to nie koniec. Co dostaję w nagrodę? O, o, związaj! Zwiąż! Więzy, które więżą! Hmm. Oj. Tylko nie pałac myśli, nienawidzę tego miejsca. Mogę się stąd wydostać? Tkający, co wy tu robicie? Serio? Mogę sobie odejść? Okej. A więc przybyłaś w końcu. Nasz jedwab. Przybyłaś w końcu! Sorry, nie posłuchałem cię, po prostu walnąłem w tę jedwabną kulę. I teraz Solonez w moich żyłach zaczął płynąć. Przykro mi. A więc przyjdź, dziecię. Doświadcz naszego przebudzenia. Czyli co, tkający są teraz tymi złymi? Are we the buddies? Pochłonąłem serce jedwabiu. Zreg... Odzyskałem moc, żeby regenerować jedwab wewnątrz mojej skorupy. Czyli co, pasywnie będzie mi się zwiększało, tak? Pobudka. Tak, widzę, pojawia mi się powoli. Jest. Jestem silniejszy.
Co, runda druga? Mało ci? Dawaj, paruwo. A, cześć, jesteśmy kolegami. Czyli Garama. Ej, mogę się w ciebie wbijać, okej. Garama, ty posolony dzwoniarzu! Garama! Nie wiem, co mogę z tą pogadać? Nie rozumiem, czego ode mnie wymagasz. No nie mogę cię spętać. Mruczysz jak kiciuś. Czego ode mnie oczekujesz, bufonie? Aha, i regenerujemy się tylko... Aha, pod... Co? Szybka podróż? Wow, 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 wow. Kościane. Okej, i co, ja sobie będę na nim tak jeździł? Ale fajnie, jeżdżę sobie na nim. Ale się przestraszy, co? Już zawał? Haha, okropna bestia, okropna bestia! Nie jest okropna, nie obrażaj mojego kolegi, nazywa się Przemo. Nie, albo Garbi może, bo się... Garbi? Oj, co żeś stworzył, panie fikserze. Ej, to w sumie ma sens, że Flik jest fikserem, bo załatwia nam misję. O, wróciłaś. Ściana życzeń, bounty board już wisi. Gotowe dla biednych dusz, które zostały tutaj porzucone. Farlum, życzenia, które zostają spełnione, są robione przez największych dewotów. No a w każdym razie tak się mówi. No cóż, nie ma żadnej krzywdy, żebyśmy my tutaj też mieli jakieś życzenia. A więc dodałem też nawet swoje małe własne życzenie. No to chyba uczciwe, prawda? Ja to zbudowałem. Więc no chyba mi też się należy, prawda? Okej, mam tych materiałów, żryj. Życzenie spełnione. Spełniacz życzeń. Naprawy. Ogólne. Zagubione pchły. Muszka, no to nasz kolega, no. Co, będziemy szukać mu muszek? Szukać pchełek? Jak szukaliśmy grabów dla Grabfadera? Okej. Łowy. No ja ich na pewno rozwaliłem. Czy nie? Czy są jeszcze jacyś inni, których muszę? Przepraszam, muszę. O, a więc spójrz na to, tak po prostu wrzuciłaś te dwieście skorupek jakby nigdy nic? <laughs> Ciężko mi w to uwierzyć. Ale wiesz, no te fragmenty są całkiem wartościowe, świetne do tworzenia i naprawiania, bardzo wszechstronne, jak mistrzowie. No cóż, więcej niż to. To naprawdę ciepło mi się robi, że tak robisz takie rzeczy, że to bardzo miłe z twojej strony. I takiej uprzejmości, no rzadko kiedy doświadczamy w tym strudzonym miejscu.
To była uprzejmość? Muszę się zajmować tą ziemią i skorzystać z przewagi, jakie tutaj znajdę, więc wypełnianie takich e, żądań tak naprawdę no pomoże mi tylko i wyłącznie w tym. Och, a więc tak, jesteś najemniczką, no cóż, e, to świetnie. Każda pomoc jest doceniana, proszę pani. Powodzenia w twoich podróżach i niech każde twoje życzenie zostanie spełnione, spełniające życzenia. Proszę mnie tak nie nazywać. O, całkiem normalne i bardzo popularne te fragmenty, ale jakie praktyczne. Możesz ich użyć dosłownie do wszystkiego, nawet do robienia solonezów. A tobie co się stało?
Optomera ha solam.
Siostrzyczko, siostrzyczko, a co to za długi, świecący kieł, który nosisz ze sobą? To broń?
Da, fenestra.
Tak, to broń, ale nie musisz się jej bać. Nie podnoszę jej przeciwko tobie. To ta jego ostra krawędź jest dla... E, jak to się mówi? Nie napastników, dla, dla łowców. No bo są łowcy i zwierzyna, tak? Więc na łowców i innych wrogów. I naprawdę mocno ci sugeruję, żebyś sam się w coś też tutaj przyodział, przyobronił, uzbroił, bo twoja podróż się rozpoczyna.
Enta so.
A więc tak, jako pielgrzym, to grzech, o którym mówisz, siostro. Nasze uzbrojenie to modlitwa, szata z wiary i nadzieja, że to wystarczy, by dostać się do cytadeli. Taka jest już nasza droga. No to wasza droga się, moja droga szybko kończy. Czy będę miał życzenia na mapie pokazane, jak sobie tak klapsnę tutaj w dziąsło? Czyli co, zmieniamy na razie kreściak? Tak bym zrobił. Okej, czyli po prostu po pokonanych będą nam leciały skrawki szmatek. I, i swój kurs na szmatecznik obiorę. Okej, okej. Okay. Czy to znaczy, że, że, że no pewnie mogę sobie dalej gdzieś fast travelować, nie? Tutaj przybyłem tylko zobaczyć, czy mogę już e, życzenia zbierać. I mogę, więc fajnie. Mamy szybką podróż. Koleżanka uciekła, boi się. Pobudka! Co to ma być? Ty posolony kurna wariacie! Dzyń, dzyń, dzyń! Lecimy. Do szpiku kości jestem zły. Dobra, pojechaliśmy sobie, fajnie, fajnie. Dzięki, mordo. Znaczy, młody człowieku. Nie powiecie mi, że tu nie ma żadnych sekretów. No dobra, nie ma. Mateusz. Jak ten dzwon walnie, jak ten dzwon walnie.
Ale rozbrzmiał pięknie. Wszystkie złote bramy powinny się otworzyć. Aha. A, no dobra, no to i tak w sumie wyszło tak, jak chciałem. Jakby nie było. Pretty good. Ale wiecie, co to znaczy? Skoro jest pretty good, no to my się w tym miejscu pożegnamy. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Aż Hornet spojrzała na prawo, tam musi być coś ciekawego. Ech, no to co? Ech, bapanada.